Cześć, witajcie na kanale Knut Matrix, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj widzimy się właśnie w Fortnite, jak widzicie. I dzisiaj y, robimy challenge sobie, y, tylko Flintlock Challenge, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli nie, to, to możecie napisać w komentarzach, co to wam się nie spodobało. Y, możecie skopiować też link. No i co? I możecie też zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, jeśli lubicie ten kanał. Mam nadzieję, że tak jest, chociaż nie musicie, nie zmuszam do zasubskrybowania. No i co? Yy, gramy tylko Flintlock Challenge. Od razu mówię, że muszę, muszę być w top dziesięć, żeby się challenge zaliczył. I teraz właśnie znalazłem Flintlocka. Miałam mówić, że dopóki nie znajdę Flintlocka, to gram normalnymi broniami. Ja właśnie go znalazłem, także także PogChamp, lecimy. I teraz mogę mieć dużo leczenia w sumie, bo jedna broń, chyba że znajdę więcej tych pięknych broni. I w ogóle możecie ocenić, czy wam się w komentarzach, czy, czy dla was ten, ta, ta broń, która powróciła, bo ona powróciła niedawno w ostatniej aktualizacji, czy wam się podoba. Bo mi osobiście tak, bo ba- bije bardzo dużo, no i jest bardzo mocna. Dobra, mamy jednego Flintlocka, także jest w sumie słabo. Bo jak jedno, jeden strzał zmisuję, drugi, to wtedy drugą, drugi ten, drugiego Flintlocka będę miał i mogę z drugiego sobie walnąć, co nie? Wiecie, o co chodzi. A tak to, to mam jednego i tylko muszę trafić. Tak w ogóle na tą miejscówkę mi tu nikt nie poleciał, także chillerkę mam. Bo jestem na kolosalnych. Dobra, mam dużo leczenia. Jest dobrze. Ja muszę jakiegoś zielonego albo amunicję do niego znaleźć też muszę, bo to jest... Pewnie będę misował dużo, chociaż wątpię, bo ta broń jest mocna i ma fajny celownik, co nie? O, mamy te. Będę podjeżdżał. Okej. Sobie tutaj tak zmienię. Mamy tak, dobra. No, no ale dajcie mi drugiego, please. Dużo potkę mam. P M. No jak chcę drugiego flintlocka. Proszę, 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 proszę. Jest, dobra. Teraz za to. Tylko szkoda, że szara, a nie zielona. Bo jak wiecie, chociaż możecie też nie wiedzieć, yy, flintlock jest tylko zielony i szary. Także w sumie yy, szkoda, że nie jest lepszy, bo jakby był na przykład fioletowy, ojeju, za dwieście by był. By bił. Tak to to.
Dobra, jakieś tam amunicja jest. Dużo do niego ammo. Dobra, mogę jeszcze iść do strefy. Mam blisko, ale no co. Muszę iść. Mam tu jeszcze skrzyneczkę, w którym, w której nie ma flintlocka. Także szkoda. Tu jakieś amunicje, chociaż nie do tego co chcę. W ogóle patrzcie, gram skinem z walentynek i możecie napisać, czy mieliście swoją walentynkę. Ja osobiście nie miałam. No i właśnie gram w Fortnite'a na walentynkach, także... O, gdzieś tu mam typa. Czekajcie, muszę go rozwalić. No, aha, nie trafiłem. Dostałem? Dostał czy nie? Widzieliście? Bo ja, ja coś nie widziałam, żeby dostał. Jest nade mną. A jak walnę tutaj flintlockiem, no to... Dobra! Nie no, ja to jestem... Ja to jestem dobry. Gera. Nie wiem, żartuję, jestem słaby. Ale trafiłem, także PogChamp. Mamy pierwszego fraga. Lecimy po więcej oczywiście. A ten pierwszy strzał to myślałem, że typa nie trafiłem, nie? Bo tak to usłyszałam tylko, że taki hicik był mały. No tak to to nic nie wiedziałem. O, kolejny typek. A, on mnie nie widzi. Chociaż może mnie zobaczy zaraz. Widzi mnie, dobra. Bije się z nim. Patrz, co robię. Uuu, la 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 la. Wow, iła. Dobra! Jak go trafiłem? Nie no, ja jestem... Naprawdę. Ja potrafię grać w tą grę, chyba. Chyba, możecie napisać w komentarzach, ale widzicie, jak ja trafiam? To jest coś pięknego. To jest coś, coś bardzo pięknego. Jest! Trzeci flintleczek. Chociaż ja zagram dwoma, bo nie wiem po co trzeci. Dobra, piję biga i lecimy na kolejnych yy, ziomeczków. Idę sobie do piasku, do piasku. Chociaż nie, mam miejsce, mogę wziąć tego kolejnego flintlocka. Gdzie on był? Tutaj. Okej, mamy trzy. Proszę, nie walnijcie mnie. Dobra, dziękuję. Nie dostałam snajpa, także PogChamp, jaką mamy zona? No, takiego se, nie? Bo wy, wywali mi gdzieś strefę. Patrzcie, zaraz zobaczycie. Sekunda. I patrzcie, wywali mi. No, wiedziałem. To było do przewidzenia. A ten, ten, ten typek N P C nie żyje, no to szkoda w sumie. Idę do piasku.
Dobra, lecimy do zona. Trzeba, trzeba iść. Możecie też napisać w komentarzach y, jakieś propozycje na następne tak jakby challenge, bo jak wiecie, nagrywam challenge na tym kanale. W sumie to jest pierwszy challenge, ale okej. Dobra, szukam jakichś oponentów. Jest top siedemnaście, to w sumie już nie, niedługo do mojego celu. Bo top dziesięć albo w sumie top pięć, bo top dziesięć trochę za łatwo, nie? A jak tutaj tak robię wszystkich, no to nie wiem, czy to jest fart, czy skill, ale chyba fart. Chyba raczej na pewno. Dobra, biorę, biorę to, to biga. Zagram na dwa flintlocki. Trudno. Nie, muszę się tu podbudować, najgorzej. Pod tą górę. Dobra, buduję się. Tu, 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 gdzie są ludzie? Coś... O, tam ktoś jest, ale nie idę, bo tam chyba jest... Nie, no, no nie ma tam strefy. Oczywiście. Tam nie idę, on sam do mnie przyjdzie. To jest zresztą top piętnaście. Ja muszę być top dziesięć, będę zadowolony z tego challenge'u. No chodź tu, typie, do strefy. A tam się, tam jest dwóch, biją się, dobra. A to są chyba jacyś dobrzy? Nie wiem, czy są dobrzy. Jakbym ich zabił z tej broni pięknej, no to znaczy, że słabi, bo ta broń jest taka, taka se. Jak trafisz, to jest piękna, jak nie trafisz, to jest to źle. Po prostu. Idziemy sobie do zona. A nie, w sumie ja jestem w zonie, no to nie wiem, co ja mówię. Ty będą chyba kapuśty, tak, to są kapuśty. <laughs> Kapuśty. Biorę, biorę, biorę. Śmieciki muszę zbierać, bo jak wiecie, no na takim challenge'u to potrzeba matsów. A tu ktoś był, dobra. A tam nikt się nie kampi przez przypadek? Yy, nie, raczej nie. Tam się gdzieś strzelają, bo mam te wallhacki tak zwane. No gdzieś tu są, no mam do Larianie. O, tam jest, no. Na daleko tak raczej go nie trafię. Patrzcie go kampa. Ja, widać mnie. Dobra, no to co, idziemy. Jakiś typów gdzieś tutaj może, na zakątek. Pójdę i zobaczymy, czy będą ludzie.
Okej, tam się gdzieś strzelają ze snajpy. Nie wiem, co oni robią. Mam w ogóle bardzo dużo maców. U, jak cię tam biją, ja cię. Nie wiem, czy tam wbijać. Ale może wbiję. Żeby nie było nudno. Okej. Mam zlecenie na tego typka. O, tu jest typ. Mamy top dziesięć, dobra. Podjeżdżam teraz wszystkich. Muszę go zabić. Dobra, mam go w boksie. Nie, nie mam go w boksie. Dobra, lecimy na niego, kurde. Co ja się będę? No nie trafiłem. Dobrze. A że ten typ mnie kolapsuje? O, amo. Uhuhu. Je, siedem H P. I jakaś apteczka by się przydała, co? Właśnie trzeba, trzeba. O, kolejny glizlaczek. Muszę walnąć sto osiemdziesiąt. Jak tak, jak nie walnę, to jestem przegrany. Muszę go na farcie jakoś zabić, no bo to będzie... Lipton będzie, jak go nie zabiję. A to jest to po osiem. No jest tam, okej. Nie trafiłem, ja. Dobra. No podmieniaj. siedem H P.
O, dobra, zaczęło się. Muszę jakoś stąd uciec, bo mam siedem H P, strefa mnie zabije. Dobra, spierdzielam stąd. O, to był, to był lepszy jakiś gracz i mnie obił mega. Znaczy w sumie sam się biłem. Ale zwastowałem na niego maców, czterysta. Ponad. Jest kolejny typek. Z tej, z tego dropa może być ta apteka, wiecie o co chodzi. Się uleczę. O, jest ognisko. To jeszcze lepiej. Nie wiem jak rozpalać, kurde. No już zaraz będę miał. Nie, nie mam. No zawsze jakieś H P. Kurde. Aha. Palące, że tak się bawimy. Że mi to tutaj wszystko spali, dobra. Dobra, ja chyba ginę już. Sobie. Trzymam jeszcze tego, tego dropa. Cztery splesze, jest git. Przecież nie zabiję go, bo on jest jakiś dobry. Jakiś walnięty. Może za dobry on jest. Mam wszystko przeładowane. Mogę w sumie wyjść na niego. No ostro, wiecie o co chodzi. O bandaże. Gituwa. Gdzie on jest? W tym krzaku czy? Ja na taki spasaniec w krzaku się kampić? Chłopie, wyłaź z tego krzaka. Ja muszę iść do zona. A, chyba że on tam się nie kampi. To... Proszę nie siedź tu, nie siedź tu. Proszę cię. Chyba go tu nie ma. Ta, nie ma go tu. Palas, okej. Chill R. Już tak polecimy. O, podjeżdżam tego typa, to cztery mam. Patrzcie, mam H G tylko. Muszę go zabić, no bo muszę wino zrobić. Dobra, dostał? Nie. Co jest? Okej. Dobra widzowie, mam nadzieję, że się filmik spodobał. Jeśli tak, to zostawcie trzy, także mam top cztery. Mam nadzieję, że się spodobał. Możecie napisać jakiś komentarz. No i co, zostawcie łapkę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnych. Siema i pozdro.